A dzień dobry, dzień dobry, słuchajcie, moi kochani widzowie, dzisiaj będzie znowu odcinek z The Isle. Jak pisaliście pod poprzednim odcinkiem, miałem zagrać Triceratopsem. Nie wiem, czy to się w ogóle uda, bo pewnie coś mnie zaraz upoluje, ale będziemy próbować. I jeszcze zaznaczę na początku, że pod tym odcinkiem możecie zostawić pytania do Q&A, które planuję zrobić i wypuścić w następnym tygodniu. Bo wy to oglądacie dzisiaj, czyli w piątek, kiedy to nagrywam, to w następnym tygodniu powinno być Q&A. No i piszcie swoje pytania w komentarzach. I jeszcze tu macie widza na ekranie, który zaproponował, żeby zagrać Triceratopsem. No i okej, dzisiaj spróbujemy troszeczkę przetrwać, bo oczywiście jak mnie coś zabije, to kończy się odcinek, chyba że to będzie długo trwało. W sensie odcinek, chyba że będzie długo trwał, to wtedy podzielimy go na dwie części. Okej, powąchajmy sobie troszeczkę. Teraz tak, roślinożerców w tym świecie The Isle jest bardzo łatwo przetrwać, bo mamy tak, mamy tutaj wodę. Słyszałem przed chwilą jakiegoś dinozaura, aczkolwiek nie wiem, czy on był daleko, czy blisko. I mamy też rośliny, które możemy prawie wszystkie tutaj zjeść. Tu wokół mnie jest bardzo dużo tych roślin. Ja tam nie wiem, jak jeszcze moje te statystyki życia i zdrowia. Poczekajcie, o, jest charakter, to jest tak, mam głód 87% i wodę 90%, więc tu myślę, że się osiedlimy, tylko bym chciał tam bym chciał pójść, takich jeszcze nie widziałem struktur w sumie The Isle, takich struktur, jakichś opuszczonych portów, czy jakby to tam się nazywało, tego to jeszcze nie widziałem akurat The Isle. No jeśli byście chcieli więcej tego typu odcinków, to oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji i łapce w górę. <laughs> Okej, dobra. Też będę wam w dzisiejszym odcinku pokazywał po prostu najciekawsze momenty, jak ja biegam sobie tym Triceratopsem, bo tak nagrywanie surowego gameplayu to nie wiem, czy to by było ok. Wtedy by wyszedł długi odcinek po prostu i nie wiem, czy to komuś by się chciało oglądać. Okej. Pobiegniemy tam i widzimy się, jak już tam będziemy. O, słuchajcie, tak jeszcze tylko na chwilę. Coś tu przy mnie jest, jakiś maleńki dinozaur. Ja nie wiem, czy to jest bot, czy to gracz, halo? Halo? Nie wiem, czy to jest gracz, czy bot. Aczkolwiek jest przy mnie. Oho, i teraz się wplątałem w złą sytuację, bo jest tutaj raptor, który prawdopodobnie mnie zabije, bo ma tutaj swoje dziecko. <laughs> Pierwszy raz, jeśli ja spotykam jakiegoś dinozaura w tej grze. O, już idzie po mnie, widzicie? No, niestety mnie zabije zaraz. To no, niestety, zabił mnie. <laughs> Czyli chyba przy takich większych tych jest, to chyba nie był gracz, bo dziwnie się zachowywał strasznie.
Aczkolwiek nie wiem, no dobra, nie mięsożercy, tylko roślinożercy. Jeszcze raz spróbujemy zagrać triceratopsem. Słuchajcie. I zobaczymy, gdzie teraz się zrespimy, uwaga. Gdzie teraz się zrespimy, uwaga. Oby nie tam, bo tam bym już nie chciał być. Czyli nie udało się dobiec do tej opuszczonej fabryki. Okej, gdzie my teraz jesteśmy? O, znowu coś słyszałem i to jest chyba jakiś teren górzysty. Słuchajcie, to jest teren górzysty, tylko ja teraz jeszcze sobie powącham, pod Kubą wąchanie przecież i sobie powącham, czy to jest w ogóle jakieś jedzenie. No jest woda, ale strasznie daleko jest ta woda, więc ja bym sobie poszedł po wodę. W ogóle ja jestem na serwerze, gdzie jest 150 osób. Czyli w teorii to powinno być dużo graczy, ale to pierwszy raz, że kogoś spotkałem w ogóle w trakcie nagrywania. Więc no ciekawie, ciekawie. W ogóle mamy tu bardzo dużo roślin, więc jak mówiłem na początku, bardzo łatwo jest się przetrwać roślinożercą, roślinożernym dinozaurem. I piszcie oczywiście swoje propozycje, jakim dinozaurem następnym zagrać z naszej serii DayZ. I piszcie swoje propozycje innych gier, które mógłbym nagrywać. <laughs> Bo mam taki content teraz robloxowo-minecraftowy i też DayZ się tak przeplata z nimi. No i jeszcze pewnie Fortnite dojdzie, ale to jakieś ten konkursy pewnie akurat dla widzów. Więc no. Takie na przykład ten, że robię 1v1 z widzem o 5000 V-dolców, no myślę, że to też by było ciekawe. Okej, słuchajcie, ja myślę, że idę sobie teraz po wodę i widzimy się już za moment. Okej, słuchajcie, drodzy widzowie, napiszcie mi, czy to, co mnie dzisiaj w dzisiejszym odcinku zabiło, to czy to mógł być bot, czy to był gracz, bo ja nie wiem, czy są boty mięsożerne, bo wiem, że boty są roślinożerne, że są boty na serwerach, ale nie wiem, czy są boty mięsożerne na serwerach. Więc jak ktoś się zna na tej grze, to mógłby mi proszę to napisać, bo ja jestem noobem w tą grę. Tak sobie idę powolutku do naszego wodopoju i robi się powolutku noc. Ja nie wiem, gdzie mam iść kompletnie. Straciłem już miejsce swojego spawnu, więc ciekawie, ciekawie, muszę przyznać, że ciekawie. O, blisko jest już woda i słuchajcie, to też nie wiem, czy nasze punkty wzrostu jakoś się traci, jak się ginie. Tego nie wiem, bo mi się wydaje, że straciłem punkty wzrostu, bo miałem na przykład 8.2, mam teraz 8.1, więc ja tam nie wiem. Ja się nie znam jakby. <laughs> Więc jakby ktoś też mógł, znałby na to odpowiedź, to bym prosił o napisanie mi w komentarzu po prostu. Nie jestem pewien, czy tu nie widziałem przypadkiem śladów jakiegoś dinozaura.
I wiem, że teraz nic nie widzicie, bo jest noc, słuchajcie. A, to moje ślady, okej, to sobie włączymy wizję, Night Vision. I spróbujemy ciągle przetrwać, nie? <laughs> Więc może też w przyszłości założę serwer dla widzów. <clears throat> Może, więc słuchajcie, myślę, że to też by było ciekawe zagrać coś z widzami. No i też pewnie jutro w sobotę, czyli jutro, jak będziecie oglądacie teraz w piątek, to jutro w sobotę na pewno będzie live. No i to chyba tyle z moich informacji dla was. To ja sobie pójdę po tą wodę i widzimy się dosłownie za moment. Okej, słuchajcie, znalazłem wodę i mogę się napić wreszcie, bo już mi troszeczkę woda spadała, jak widzicie, w prawym dolnym rogu ekranu. I słuchajcie, nie wiem, co tam tutaj mam dalej chyba robić, ponieważ mam tutaj te punkty wzrostu, więc myślę, że będziemy robić taką serię z tego. Muszę jeszcze iść się najeść jakąś rośliną i nie wiem kompletnie, czy to są jakieś dinozaury. Słyszałem jakiś ryk z drugiego końca jeziora, bo to jest chyba jeziorko, a nie rzeka. Widziałem ten z drugiego końca jeziora jakiś ryk dinozaura. Więc nie wiem, czy mnie zaraz coś nie zabije, a bym chciał jednak przetrwać, ponieważ dobrze mi idzie, już trochę już przebiegłem. O, znowu, tylko tym razem z tamtej strony gdzieś słyszałem. No ta gra potrafi być creepy, słuchajcie. <laughs> Jakby, więc to też jest ciekawe strasznie. No i myślę, że będziemy próbować tutaj przetrwać, zrobimy sobie takie odcinki z tego, bo myślę, że uda mi się do 1.0 wbić ten punkty wzrostu. I te odcinki z The Isle po prostu będą troszeczkę krótsze, ale po prostu będzie ich więcej w tygodniu. I od następnego tygodnia będą tylko dwa filmy tygodniowo, ponieważ jest też szkoła i nauka, tak? Ja też chcę się skupić na egzaminach moich. No i tak, co zapewne już wiecie, ale słuchajcie, napiszcie swoje pytania do mnie, do Q&A, które się pojawi w następnym tygodniu. I teraz będą filmy dwa razy w tygodniu, słuchajcie. O, coś mi przyszło na maila, nie wiem, czy wy to słyszeliście, a jak tak, to przepraszam. <laughs> Okej, słuchajcie, idziemy ciągle tutaj do góry, bo tutaj myślę, że nikogo nie będzie, bo jak oglądałem poradniki do tej gry, to zagraniczny youtuber mówił, że na górach nikogo nie ma tak często, więc myślę, że tutaj na górze byśmy mogli przetrwać. O, tu jest chyba już bariera, czyli okej, musimy się tak odwrócić po prostu. I czym w ogóle te punkty wzrostu idą dobrze? Dobrze idą, słuchajcie. Ja bym chciał do tego dużego triceratopsa przetrwać. Ale nie wiem, czy to się kompletnie uda, nie wiem.
Nie wiem, niestety. Okej, tu mamy jakieś pojedyncze drzewo. <laughs> Okej, jest noc. Czy jest ciągle noc? Jest. A która w ogóle jest godzina? Jest godzina 19:52. Aha, to nie tak ciekawie, jak myślałem. Myślałem, że troszeczkę w tej grze czas leci szybciej, ale bardzo, bardzo powolutku leci. Tak jak mówiłem, z The Isle będą krótsze odcinki, takie 8-minutowe myślę, ale będzie po prostu ich więcej, nie? Będzie ich więcej. Czasami też się pojawią 3 odcinki tygodniowo. O to się nie martwcie i też czasami będą live'y, więc strategia kanału ogólnie zostaje taka sama, tylko mniej filmów trochę, będzie mniej live'ów. Okej, znowu przyszedłem tutaj do lasu. Ja bym chciał się tutaj położyć. A jak się kładzie w tej grze? Jak się w tej grze kłaść? Halo? Nie wiem, jak się w tej grze kłaść, ale myślę, że coś przy mnie chodzi. Jak się kłaść w tej grze? Słuchajcie, no ja to nie wiem. O, tutaj to nic się nie dzieje. Aha, to nie wiem, jak się w tej grze kłaść. Chyba że po prostu na serwerze jest zablokowane, to ja tam nie wiem, nie? Ja tego nie wiem. Słuchajcie. No i myślę, że <clears throat> to by było na tyle w tym odcinku. Dużo nie pokazałem pewnie, ale no po prostu sami to jakby musicie to zrozumieć, że The Isle to jest taka specyficzna gra, gdzie no nic się tak kompletnie nie dzieje, my po prostu próbujemy przetrwać, więc myślę, że to będzie też gra bardziej na live'y, ale odcinki z tego będą, słuchajcie, próbujemy sobie przetrwać ciągle naszym Triceratopsem. Ja się tutaj wyloguję zaraz, no i ten. Będą też odcinki, ale krótsze, ale będzie ich po prostu więcej, bo też nie chcę surowego gameplayu po prostu pokazywać, jak biegam dinozaurem i tak 40 minut, bo to wcale sensu nie ma. I też dla was i dla mnie. No i ten, to by było chyba na tyle w tym odcinku. Ja dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, no i papa. A i jeszcze pamiętajcie o subskrypcji. No i piszcie swoje pytania do Q&A. Ja wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, no i papa.